Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką bransoletkę. Ja ją nazywam kłos. Do jej zrobienia, do jej zrobienia będzie nam potrzebne szydełko, klips S lub U, taka maszynka, krosno albo po prostu palce. W krośnie, jak robimy, to potrzebne nam są dwa pionki. Dwa pionki. Obojętnie z której strony. I oczywiście gumki. Ja akurat robię kolor różowo-fioletowy. Bierzemy pierwszą gumkę, nawijamy ją na maszynce, palcach lub krośnie na ósemkę. Ósemka jest gotowa. Taka ósemka. Nawijamy ją troszkę niżej i bierzemy kolejny kolor. Akurat ja biorę. Troszkę dajemy niżej i kolejny kolor różowy. Powinno nam powstać takie coś. No, tylko potem już nie dajemy ósemek, tylko zwyczajnie nawijamy. Bierzemy szydełko i od spodu pierwszą branzo-, gumeczkę nawijamy i dajemy. Z drugiej strony to samo. Zniżamy sobie na dół i tą gumeczkę, którą nawijaliśmy, dajemy na górę. I znów to samo. Tak. I na dół. I dajemy fioletową gumeczkę na samą górę. Znów różowy teraz. Dajemy niżej. Kolejna gumka, tylko różowa. Dajemy dalej. Pomyliły mi się kolory. Różowy, fioletowy. Zniżamy. Fioletowy. Na palcach albo na krośnie robimy to samo. Różowy.
Jak już mamy gdzieś tyle, to sobie troszkę naciągamy. Ja zrobię wam tyle, a dalej robicie tak samo i dopasowujecie sobie do upodobań, do obwodu ręki, mierzycie sobie. Albo można też zrobić pierścionek, jak kto woli. I na zakończenie robimy tak. Bierzemy sobie gumkę z samego dołu, akurat ja mam różową, nawijamy ją tak samo i zdejmujemy, naciągamy, naciągamy i zdejmujemy z maszynki gumeczki. Naciągamy sobie i dajemy klips. Zakończamy z tyłu. O, i powstała nam taka bransoletka. Akurat, akurat dla mnie to jest pierścionek, ale wy możecie sobie zrobić większą. I to będzie bransoletka. Akurat jako pierścionek wygląda to tak. Też ładnie.